Bajki zostały zaczerpnięte ze strony baśń kropka p l. Księżycowy prom. Bardzo dawno temu żył sobie pewien ubogi przewoźnik. Codziennie przewoził ludzi swym promem przez ciemne, wzburzone jezioro. W tę i tamtą stronę, w dzień i w nocy. Ale całe życie marzył, by przewozić swym promem ludzi na księżyc. No tak, ale jak to zrobić? Myślał sobie nasz przewoźnik ciężko wzdychając. I żaden pomysł nie przychodził mu do głowy. Przewoźnik kochał bowiem bardzo księżycowe światło i w czasie długich nocy stał na promie, przyglądając się uśmiechniętej twarzy księżyca, tak podobnej do twarzy pięknej dziewczyny. Gdy chmury przesuwały się wolno ciemnym niebem, księżycowa twarz uzyskiwała jakby rozwiewające się na wietrze jasne włosy, a chmury przepływały przez ciemne oczy księżyca, niby srebrzyste kry po oceanie ciemnego nieba. Przewoźnik patrzył nocami na księżyc i tak właśnie myślał o nim pięknie. I wtedy być może księżycowa dziewczyna, spoglądając nań z nieba, pokochała go swym dalekim od ziemi księżycowo-kamiennym sercem i postanowiła spełnić jego marzenia. Razu pewnego w nocy, gdy jezioro było bardzo spokojne, przewoźnik zapatrzony w jego wodę zobaczył, że promień księżyca łagodnie odbija się od tafli gładkiego jeziora i niby złota lina od promu ulatuje wzwyż, wprost w ciemne niebo. Przewoźnik, wyciągając rękę przed siebie, uchwycił się promienistej księżycowej liny i prom wprost z wody, niby wielka linowa kolejka, zaczął się wolno wznosić po księżycowym promieniu w kierunku odległego na niebie księżyca. A ludzie na brzegu patrzyli zdziwieni za nim, podnosząc głowy do góry, i zazdrościli księżycowemu przewoźnikowi. Działo się to na długo, na długo jeszcze przedtem, zanim ludzie wypuścili z rakiety swój księżycowy prom i stanęli na księżycu. W dawnej, bardzo dawnej erze ludzkich bajek, której nawet wasi rodzice nie pamiętają, bo to zawsze na początku każdego ludzkiego, zdawałoby się, niewiarygodnego czynu istnieje bajka. A potem ludzie swoim talentem i swoją siłą zamieniają tą bajkę w rzeczywistość.